Cześć, dzień dobry. Ja się nazywam Anna Matera i działam w ramach marki FullJOY, FullJOY Your Life. W moich działaniach całość kręci się w zasadzie wokół korzystania z życia, z potencjału, jakim dysponujemy, ale nie zawsze ten potencjał mamy odkryty i nie wiemy, że możemy z niego korzystać. Dlatego różnymi drogami próbuję podprowadzić Ciebie do odkrycia tego potencjału. Jednocześnie ja sama swój potencjał cały czas odkrywam i jest to wspaniała przygoda, niekończąca się przygoda. Tak więc dzisiaj poruszę sprawę jednej z pułapek rozwoju duchowego. Podejrzewam, że to albo jesteś, nazwałeś sobie intencjonalnie, jesteś w podróży duchowej. Intencjonalnie, czyli że w pewnym momencie zacząłeś celowo, zaczęłaś, będę mówiła najprawdopodobniej z rodzajnikiem męskim, żeby uprościć wypowiedź, ale oczywiście zwracam się również do kobiet. Czyli w pewnym momencie być może zacząłeś gromadzić wiedzę, uczestniczyć w warsztatach, uczestniczyć w jakichś programach rozwojowych, praktykować czy medytację, czy jakieś inne rytuały w kierunku poszerzania swojej świadomości. I to nazywam intencjonalnym byciem w podróży duchowej. Natomiast uważam osobiście, że logicznym jest, że jesteśmy w podróży duchowej cały czas, tylko po prostu nieświadomie. Do momentu, w którym się znajdziemy w tej podróży intencjonalnie, I tak w tej podróży jesteśmy. Więc wracając do tematu, do zagadnienia, które chcę poruszyć dzisiaj, to jest jedna z pułapek tego rozwoju duchowego, która obserwuje ją, występuje. To jest taka, występuje tak naturalnie, powszechnie to jest lepsze słowo. Pułapka ta polega na utknięciu. Na utknięciu na jakiejś po prostu planszy, tak to nazywam. Bo ja sobie tak często wizualizuję to, co myślę. Znaczy, nawet nie wiem, czy ja to widzę, tylko wyobrażam sobie, że widzę. Znaczy, nawet to jest takie dziwne, to jest takie czucio-widzenie. I właśnie czuję, widzę, jak my w tej podróży duchowej przemieszczamy się po planszach takich, jak może ktoś z Was pamięta, kojarzy grę Super Mario Bros. Ja ją kojarzę z tych czasów, kiedy ona była jeszcze taka, nie wiem, czy dobrze to, nie analogowa? Nie, a może. <laughs> Nie, to nie wiem, czy to jest poprawne, ale na tych pierwszych komputerach się w nią grało. Ja miałam <clears throat> w domu komputer Commodore i na tym komputerze graliśmy w Super Mario Bros. No i ten Super Mario Bros. Tam przechodził z planszy na planszę. Najpierw to była taka bardzo łatwa plansza. Zbierał tam punkty, uczył się iść, nie? Uczyliśmy się, jak coraz sprawniej wykonywać te różne skoki i pokonywać przeszkody. Rozpędzaliśmy się po prostu w tym swoim marszu. I te plansze były różne, były i wizualnie były jakieś takie bardziej kolorowe i różnorodne, albo bardzo proste, ale też bardzo trudne. Sceneria tych plansz wyglądała różnie i właśnie tak wydaje mi się, że wygląda, znaczy można porównać nasze życie, że po prostu wskakujemy na kolejne plansze.
I ostatnio zapoznałam się z taką grafiką stworzoną przez jedną panią. Te etapy do rozwoju duchowego, gdzie na początku występuje i to właśnie tej części tej podróży, właśnie intencjonalnej części podróży. Czyli ty wskakuje na pierwszy etap, to czyli, że jesteś w takim wesołym miasteczku, chyba tak to jakoś tak to ponazwane, czyli wow, euforia, po prostu high life, miłość, no wszystko różowe, kolorowe i cudowne, dobre, śmietankowe. <laughs> Śmietankowe. Tak powiedziałam, chociaż śmietankowe, wegańsko-śmietankowe. Następnie, no jest świetnie i wydaje nam się, że złapaliśmy Pana Boga za znaczy to różne koncepcje, bo jedni będą kojarzyli to z Bogiem, inni nie. Ale że to jest po prostu droga jednokierunkowa, że to wszystko już będzie zmierzało w tym kierunku i będzie już tylko tak cudownie i będzie już tylko coraz lepiej i będzie <laughs> po prostu potem to już w ogóle podążając tym tokiem, że jeżeli będzie jeszcze lepiej, no to <laughs> nie wiem jak w sumie. No i tak na tym pierwszym etapie, no to jest tak, faktycznie zajęcie się sobą, euforia, no i potem naturalnym takim etapem, nie wiem, czy każdy tak odczuwa, ale możliwe, że tak, skoro tak też to w tej grafice zostało przedstawione, że jest chęć po prostu się dzielenia tym odkryciem z innymi ludźmi, czyli ratowanie wszystkich dookoła. Mhm. Ja opowiadam o tych etapach, ponieważ ja je przeżyłam, dlatego tak z radością i ze wspomnieniem tego opowiadam o tym. Więc jest potem chęć dzielenia się tym z innymi ludźmi, żeby oni też tego doświadczyli, czyli ratowania tych ludzi do tego przebudzenia, do tego pięknego świata. Kolejny etap. Och, nie pamiętam już, co tam było na tej grafice.
Dobra. Ale sumarycznie dochodzimy do przebudzenia z przebudzenia. Czyli do zejścia na ziemię, tak prosto mówiąc. Czyli to jest tak, posługując się tą metaforą Super Mario Bros., to idziemy i zbijamy tam te punkty, tak? Podskakując, nabijają nam się punkty. Zbieramy ten cały skarb, energię. No i potem schodzimy z powrotem na ziemię i co chcę powiedzieć? Właśnie, że tutaj przy tym przebudzeniu z przebudzenia, przed tym etapem jest takie też niebezpieczeństwo. Zresztą na każdym z tych etapów jest niebezpieczeństwo, tak? Ale jakieś są te pułapki, ale tutaj jest takie niebezpieczeństwo, że możemy utknąć, no bo my nie chcemy wrócić, tak? Czyli co to oznacza, że co? Że ja po prostu się teraz cofnę się, wrócę z powrotem do normalności takiej, która była taka fe, kiedy przecież chcieliśmy ratować innych, wyciągać z tej normalności. No i czymś, co można nas tutaj trzymać w tej pułapce, ja bym to porównała do takiej kotwicy, to jest jakaś idea, w którą uwierzyliśmy. Jakaś idea. Jaka to może być idea? Na przykład teraz w czasie przed wyborami w Polsce prezydenckimi. Na przykład może to być niechęć do polityki, że to jest samo zło, że to jest fikcja, iluzja i tutaj nie wolno się w to angażować. O, na przykład właśnie takie wezwanie do tego, że trzeba się całkowicie wypiąć. <clears throat> Boże, tak ściskam jakoś tutaj, jeszcze tego nie rozpracowałam, ale ściskam te mięśnie, czy coś tam w tym gardle robię w taki sposób, że mam taki dziwny głos. Teraz spróbuję powiedzieć w rozluźnieniu, więc jak mówię w rozluźnieniu tego całego ścisku, to ten głos brzmi tak. Więc chciałabym tutaj dojść do tego środka. <laughs> Ludzie, dobra. Czyli mówię o tej kotwicy i tą kotwicą właśnie może być tak, ta niechęć do polityki, do życia, Do takiego życia, że ja tutaj utknę, że się gdzieś tutaj podpiszę, że oddam swoją duszę. I ten pociąg, który odjeżdża do innego wymiaru, tego właśnie dla przebudzonych, on mnie nie zabierze, bo ja będę miała znak bestii na sobie. Czy jakiś tam inny jeszcze cyrograf zawarty, bo zaangażowałam się w życie. I to jest moje podejście, takie moje obserwacje, że tak to wygląda. Bo ja jestem sama na tym etapie, kiedy się przebudzam z tego przebudzenia do życia, ponieważ mierzę się z tymi różnymi ideami, które po drodze co zrobiłam, w które się poubierałam, zinternalizowałam i teraz tak, co jeszcze? Tak, po drodze na przykład taką ideę się też ubrałam, że nie muszę nic robić. No i tak bardzo w nią uwierzyłam i ona w pewnym czasie działała idealnie. No czułam się po prostu jak w niebie, ale biorąc pod uwagę fakt, że jestem w drodze, to w zasadzie to jeszcze taka dygresja tutaj się pojawia. Co to miało być? Patrzcie, teraz zapomniałam. Że... A kurde, dobra, nie będę tego goniła. <laughs> Może wróci. No dobra, no to co? No to podsumuję tą wypowiedź swoją. Chciałam zwrócić uwagę na pułapki rozwoju duchowego. I chciałam zwrócić uwagę na to, że jest to zupełnie normalne, naturalne. Że kiedy wchodzimy na tą ścieżkę intencjonalnie, albo już ze świadomością po prostu, nawet nie intencjonalnie, tylko intencjonalnie na niej jesteśmy, albo świadomie na niej jesteśmy. Na przykład się znajdujemy tam całkowicie tak przypadkowo, bo tak to było w moim przypadku, że ja przypadkiem się znalazłam w rozwoju. W zasadzie to jak może się to odbyć inaczej niż przypadkiem?
No tak. No coś nas musi do tego zainspirować. Okej, wracam. Czyli znajdujemy się w tym rozwoju, jesteśmy w tym rozwoju intencjonalnie, świadomie. I po drodze są, i będąc w tym rozwoju, wchodząc na tą ścieżkę, ona jest piękna, ona jest po prostu ciekawa, jest obfita, jest niekończąca się po prostu odkryciami, fascynacjami, wglądami, poprawia się jakość życia nasza. To jest wspaniałe. Zaczynamy mieć ze sobą kontakt prawdziwy. Zaczynamy siebie doceniać, cenić, zachwycać się sobą, kochać siebie, mieć relacje ze sobą i mieć relacje przez to inne z innymi ludźmi. Prawdziwe, takie bardziej rzeczywiste. Więc tych zalet, tych skarbów z tego wszystkiego jest ogrom. Na początkowym okresie może być też tak, że właśnie czujemy tą swoją wartość w jakikolwiek sposób, bo byliśmy wcześniej stłamszeni, niedowartościowani i tutaj chcemy, żeby to trwało. Jesteśmy potem przerażeni właśnie, kiedy następują kolejne etapy tej podróży i też takie etapy, w których jesteśmy w jakimś tam głębokim, ciemnym dole i przeżywamy swoją ciemną noc duszy, tak zwaną, czyli spotkanie ze swoimi cieniami, które oczywiście w alchemiczny sposób przemieniają się w nasze skarby. Znaczy postrzegamy je już jako skarby, one stają się nagle tymi diamentami, czy złotem, jeżeli idąc tym kodem z ołowiu w złoto. I no, to jest naturalne, to jest zupełnie normalne, że możemy w tym momencie, w tych okresach, w trakcie tej podróży utykać w jakichś pułapkach. I chciałam tym swoim nagraniem Wam o tym powiedzieć, tym osobom, które być może jeszcze nie zorientowały się, że ta podróż ma kolejne swoje etapy, że kiedy wychodzimy z tej euforii, wchodzimy w kolejne, które są już no... <laughs> Ten pierwszy etap to jest jak właśnie jakby takie przedszkole, my się tutaj cieszymy, bawimy, jesteśmy dzieciakami, wow, jak wspaniale. No i potem przechodzimy do kolejnych jakby stopni zaawansowania, tego rozpoznania siebie, poszerzania tej świadomości. I dlatego robi się poważniej, bardziej wymagająco. I to jest wspaniałe. Dla mnie to jest wspaniałe, no ale to <laughs> myślę, że no nie tylko dla mnie, skoro to jest. Więc dla wszystkich najprawdopodobniej tak jest. A już na pewno w kolejnych etapach, kiedy odkrywamy skarby z tych poprzednich, nawet trudnych doświadczeń. Widzimy, do czego nas doprowadziły. I mówię o tym po to właśnie, żebyś miał świadomość tego, że jeżeli wyszedłeś z tego wesołego miasteczka, z tego, nie wiem, czy to będzie najwłaściwsze porównanie, Disneylandu, <laughs> z Edenu. Kiedy wyszedłeś z tego, to nie martw się, że coś dzieje się nie tak. Że po prostu coś złego zrobiłeś, źle coś zrobiłeś i teraz, przepraszam, ale jak tam wrócić? Tam się nie da, nie mogę wrócić. Robię co mogę po prostu. <clears throat> Rytuały, medytacje, nie wiadomo co jeszcze i tutaj nic mnie tam nie chce z powrotem przekierować. Udaje mi się na momencik, ale no tak, no bo to jest droga, to jest podróż i idziesz dalej. I tu no nie cofasz się, bo po co? Po co się cofać? Więc nie martw się, wszystko jest w porządku, idź dalej z ufnością, z otwartością, z uważnością, z ciekawością. Jak sobie radzić na tych kolejnych etapach, będę mówiła później. I co jeszcze chciałam przekazać tutaj?
Przede wszystkim chciałam zwrócić na to uwagę, że to jest, tak? Żeby się tym nie martwić. Aha, wiem. I zamiast się... Tak, to jest fajne, to jest ważne. Zamiast się stresować i martwić, że opuściłeś tą bajeczną planszę i że teraz jest inaczej, to proponuję zrobić sobie takie podsumowanie tych skarbów, które tam znalazłeś, zdobyłeś. Po prostu zrobić inwentarz tych swoich atrybutów, które się pojawiły na tej planszy, które zebrałeś do swojego zasobnika. Pomyśl o tym. I teraz jesteś w tej następnej planszy, która może być trudniejsza i ty jesteś świadomy, że ty masz to. Te wszystkie atrybuty, których nie miałeś przed tamtą poprzednią planszą, nie? Znaczy masz oczywiście te sprzed tej świadomej podróży. To również możesz, ale mówię tutaj stricte odnoszę się do tej sytuacji, gdzie żałujemy, że kurczę, coś tu się stało, wybiło mnie, jestem w niewłaściwym kierunku, coś źle zrobiłem, chyba jest coś ze mną nie tak w ogóle, albo w ogóle to wcześniej było lepiej przed tą podróżą, bo ja byłem nieświadomy i wtedy nie działo się aż tyle, albo w nieświadomości nie było to takie widoczne, a teraz widać to, tego tyle jest, ja tego nie chcę, nie, nie. Więc kiedy sobie zrobimy takie podsumowanie, jakie to skarby na tej planszy z poprzedniej zebraliśmy, więc może nam być naprawdę o wiele lżej, przyjemniej i tak nawet ekscytująco w obliczu trudności. Ty jesteś w tym miejscu, w którym jesteś, no dlatego, że możesz w nim być. Gdybyś nie mógł być, to byś nie był. Okej. No to tyle. Tyle w tym nagraniu. Dziękuję Ci, że słuchasz i jeżeli Ci się jeżeli Ci się spodobało, no to zasubskrybuj sobie mój kanał na YouTubie. No zostaw jakiś komentarz, jak chcesz. Albo napisz do mnie. Może Cię coś interesuje. Pozdrawiam Cię serdecznie i życzę miłego popołudnia. Popołudnia, wieczoru, poranka, nocy. Nie wiem, kiedy będziesz oglądać. Cześć.